Po raz 55. zainaugurowano rok akademicki w jeleniogórskiej filii Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu. Uczelnia w regionie cieszy się nie tylko dużym zainteresowaniem, ale i prestiżem.
Wybrałam ekonomię biznesu i finanse, ponieważ jest to ciekawy kierunek i jest tylko w Jeleniej Górze, a przede wszystkim jest też blisko mojego domu.
Ja mam swój plan na biznes i mam nadzieję, że nauka tutaj pomoże mi bardziej rozwinąć swoją wiedzę na temat rozwijania go.
Wybierałem dosyć długo, złożyłem papiery do wielu uczelni, ale zdecydowałem się pójść tutaj. Wydaje mi się, że jest najbardziej prestiżowo.
To jest uczelnia z potencjałem.
Najbliższy rok to rok wyzwań przede wszystkim w obszarze edukacji.
Odchodzimy od takich klasycznych wykładów, które trwają 90 minut i wykładowca nawet ze slajdami opowiada pewne ważne rzeczy. W związku z czym zmieniamy te formy na takie bardziej związane z doświadczeniem, z tym, że oni się angażują w rozwiązywanie konkretnych problemów w organizacji.
My chcemy być liderem zmian, to znaczy w tych zmieniających się czasach my jako Uniwersytet Ekonomiczny chcielibyśmy oferować nowoczesne metody nauczania i nowoczesne obszary edukacji.
Zarządzanie w nowoczesnej gospodarce oraz ekonomia biznesu i finanse będą modyfikowane, będą się zmieniały, dostosowywały do zmieniających się warunków i bardzo duży akcent kładziemy tutaj na relacje z biznesem, z otoczeniem, z podmiotami z naszego otoczenia.
Na uczelni naszej, nie tylko w Jeleniej Górze, ale w całej uczelni pracujemy mocno nad wykorzystywaniem nowych metod nauczania związanych z upraktycznieniem nauki. Tutaj zresztą w Jeleniej Górze też współpraca z biznesem.
W roku akademickim 2023-2024 w poczet studentów przyjęto blisko 200 osób. Łącznie żaków na uczelni na wszystkich poziomach kształcenia jest ponad 800.